Dobry wieczór, kochani, nazywam się Sylwia Piątek i jak każdego poniedziałku zapraszam Was serdecznie na rozmowę z jednym z współautorów w moim wspaniałym międzynarodowym projekcie Nie gotowi na sukces. Dzisiaj zapraszam do mojego studia pana, który zajmuje się budownictwem, ale jego ciekawa i bardzo inspirująca historia została zawarta też w naszym projekcie. Zapraszam do mojego studia i witam serdecznie Darka, Dariusz Tetelewski. Witaj serdecznie.
Witaj Sylwia, witam wszystkich serdecznie.
Jak się czujesz?
A, dziękuję, dobrze.
<laughs> Dobrze. Widzę, że dzisiaj masz wspaniałą scenerię, wszystko pod kolor, dosłownie naszej okładki, Nie gotowi na sukces.
Okej. No, akurat jestem w pokoju synów, no i tak, taka sceneria się złożyła, no ale kosmos to jest odpowiedni, też można powiedzieć, do tego całego, co się wydarzyło w tym, w tym roku, także to, to jest niesamowita sprawa i, i po prostu kosmos. Także sceneria pasuje jak najbardziej.
Cały kosmos. Jesteś właśnie jednym z współautorów w naszej książce Nie gotowi na sukces. I powiedz mi, jak to w ogóle wyglądało, że, że, że nie wiem, to cię zainteresowało, że cię ten projekt zainteresował. Wspomniałeś właśnie, że to, co się wydarzyło w ostatnim roku, to jest kosmos. Opowiedz troszeczkę o sobie, kim jesteś, co robisz i co się takiego wydarzyło.
No, zawodu jestem budowlańcem, <clears throat> zajmuję się tym zawodem już prawie trzydzieści lat. Nie był to, można powiedzieć, że zawód z przypadku, tylko jest to zawód wyuczony, szkoliłem się w tym zawodzie i prawie trzydzieści lat już go wykonuję. Mieszkam w Niemczech i projekt, no jak, jak sam wspomniałeś, no, był ciekawy, jak tylko o nim usłyszałem, powiedziałem od razu tak, tak. Na jednym z programów Burzy Mózgów, który też organizowałaś, gdzie spotykali się przedsiębiorcy i omawiali strategię na czas pandemii. Tam jakby powstał, pierwszy raz o tym projekcie usłyszałem i zdecydowałem, że to jest fajna, fajny temat, fajna sprawa i warto wziąć w nim udział. Dlaczego nie?
Mhm. Darku, wspomniałeś, że jesteś budowlańcem, ale budujesz nie tylko domy, bo wiem też, że budujesz bardzo duże zasięgi na mediach socjalnych.
To prawda, nie buduję może domów, ale wykańczam je i upiększam, żeby były ładne, żeby mieszkańcy tych, tych domów mieli ładne łazienki, schody, kuchnie, kominki. Także zajmuję się bardziej wykończeniem, wystrojem wnętrz. Dodatkowo zajmuję się mediami społecznościowymi, dużo działam na, na Facebooku, mam założonych kilka stron, kilka grup, gdzie dość, dość, dość mocno one działają i się rozwijają. Także to jest jeden z moich sukcesów na pewno, gdzie, gdzie tak mi się udało taką społeczność stworzyć.
Mhm. Coś mi ucieka głos od ciebie, to chyba jakieś połączenie z internetem, ale mam nadzieję, że będzie nadal dobrze działało.
No.
Darku, wspomniałeś, że mieszkasz w Niemczech. Powiedz mi, co sprawiło, że wyjechałeś z Polski i zacząłeś mieszkać w Niemczech?
Znaczy to było też troszeczkę gospodarką spowodowane, kryzys z dwa tysiące ósmego roku, mimo to, że Polska go mocno nie odczuła, ale w naszym mieście zamknęły się dwa potężne zakłady, które akurat mocno na budowlankę miały, miały wpływ, bo, bo kiedyś było takie utarte powiedzenie, jak ktoś sobie nie radzi w życiu, to się za budowlankę bierze. Ja akurat z tego nie wychodziłem, bo ja miałem zawód wyuczony budowlan-, budowlanki, <clears throat> ale zamknęły się dwa duże zakłady, Stocznia Szczecińska i zakłady Polmo, gdzie <clears throat> siedem tysięcy ludzi poszło na, po prostu na ulicę, tak? Dostali odprawy, a większość z nich wzięła się za budowlankę, także i ceny poszły w dół, rynek został obłożony pracownikami niekoniecznie najlepszymi, bo i także po prostu ciężko już było i tak w dwa tysiące dwunastym roku postanowiłem wyjechać do Niemiec na, na dłużej, bo wcześniej jeździłem też w różne miejsca po Europie, ale tak na dłużej, na poważnie właśnie w dwa tysiące dwunastym roku postanowiłem pojechać.
Mhm. A Darku, wspominasz o budowlance, ale ja wiem też, że jesteś przedsiębiorcą, działasz też biznesowo i rozwijasz się też w innych, jakby w innych kierunkach. Mógłbyś o nich troszeczkę opowiedzieć, co tak dokładnie jeszcze robisz?
Znaczy, no dużo interesuję się rozwojem osobistym, rozwojem biznesowym, dużo, dużo się szkolę, dużo czytam i tak rozwijam swoje umiejętności miękkie, jak to się mówi, nie, nie te szkolne, ale tak bezpośrednie, tak. Działam w różnych organizacjach polonijnych przede wszystkim, ze względu na to, że mieszkam w Niemczech, dużo wspieram Polonię w Niemczech.
Mhm.
No i tak to, tak to u mnie wygląda mniej więcej.
Mhm. Też wiem, że jesteś...
Staram się otaczać, staram, staram się otaczać właśnie ludźmi takimi biznesowymi, aby czerpać od nich informacje, wiedzę, nie tylko książkową, ale taką bezpośrednią, żeby wiedzieć, jak oni to robili i co można wdrożyć, żeby nie popełniać, nie uczyć się na własnych błędach, tylko już pójść utartymi szlakami. Między innymi Klub Przedsiębiorczości w Polsce, do którego też dołączyłem, mega fajna sprawa.
i, i wiele innych wydarzeń, w których uczestniczę.
Mhm. Jesteś, jesteś jednym z współautorów. Twoja inspirująca historia będzie właśnie opisana twoją, twoją ręką, twoimi własnymi słowami w projekcie Niegotowi na sukces. Książka, która ukaże się właśnie w Niemczech, w Belgii i, i, i w Anglii. Co, dlaczego zdecydowałeś się wziąć udział w tej właśnie książce?
Uznałem, że to jest ciekawy projekt i warto wziąć w nim udział. Jest to rodzaj jakiejś takiej, można powiedzieć, że wizytówki, może nawet nie wizytówki, bo moje życie nie jest aż takie burzliwe, nie było, ani nie ma nic takiego interesującego, może aż tak dużo w nim. Na pewno życie każdego jest jak, jak, w jakiś sposób interesujące, ale może nie jest aż tak mocno medialnie, o jak to można by powiedzieć, jak ty, tych wielkich osób, co piszą książki, ale uznałem, że to jest ciekawy projekt i warto wziąć w nim udział, tym bardziej, że to jest międzynarodowy projekt. Kiedyś przymierzałem się do napisania własnej książki, ale to jednak jest za duże wyzwanie napisać całkowicie własną książkę, a tutaj w takim projekcie fajnie wziąć udział i, i polecam każdego. Fajne, fajne doświadczenie, można się sprawdzić, pokazać siebie i dlatego postanowiłem wziąć udział.
Mhm. Tak, w szczególności kiedy myślę, że to jest po prostu pierwsza część, następne części będą wychodzić raz do roku, także w następnym roku już planujemy następne, następne wydanie, także jesteśmy jakby pionierami tego, tego projektu. Ten projekt jest na temat sukcesu, Darku, i, i, i tam jest też jeden z tak jakby rozdziałów, żeby napisać o własnym sukcesie, co znaczy ten sukces dla ciebie samego. Czyli no, moje pytanie, co jest sukcesem dla ciebie? Co to znaczy?
Jeszcze przerwę do tego, że to jest pierwsza część tego projektu, to tym bardziej właśnie postanowiłem dlatego wziąć udział, bo to jest pierwsza część. Dużo rzeczy robię po raz pierwszy, tak samo jak założenie jedynego polskojęzycznego klubu Toastmasters w Niemczech, założenie grupy budowlanej, zorganizowanie targów dla przedsiębior- polskich przedsiębiorców w Niemczech. Staram się odkrywać rzeczy i brać, robić coś nowego po raz pierwszy i sprawdzać się w ten sposób między innymi. To jest też jakby od razu nawiązując do pytania sukcesu, bo sukces, ciężko powiedzieć, czym jest sukces.
Mhm.
Dla każdego sukces jest czymś innym i miarą tylko tego, czego osiągnęliśmy, jesteśmy tylko my sami, tak? To nie można powiedzieć, że ktoś ma dużą mega firmę, on osiągnął sukces, albo ktoś jest mega szczęśliwy, ma rodzinę i jest, osiągnął sukces. To wcale nie jest tak. Każdy musi według siebie patrzeć na ten sukces, jak i pod siebie go, go patrzy, go mm, oceniać może w ten sposób.
Mhm.
Według mnie osiągnąć sukces to wstąpić na drogę zmiany, rozwoju i realizacji siebie, tak? To jest jedno z takich z ważniejszych, ważniejszych zdań, można powiedzieć, na temat sukcesu. I to, jakim swoje życie uczynimy, idąc tą drogą, tak? Także tak pokrótce można by powiedzieć, czym jest sukces według mnie, tak? Bo dla każdego będzie to inne, coś innego oznaczało. Dla jednego będą pieniądze, dla innego będzie dom, będzie sława, dla innego będzie popularność. Każdy ma swoją miarę osiągniętego sukcesu.
Mhm.
Ale najważniejsze, żeby robić, robić coś, iść do przodu, rozwijać się i, i wtedy każdy sukces mamy osiągnięty.
Mhm. Mamy tutaj kilkunastu widzów, i którzy nas oglądają, którzy nas słuchają i to też jest międzynarodowa publika. Darku, co chciałbyś przekazać takim osobom?
Żeby się nie bali i odważnie szli, podejmowali działania, realizowali je, <clears throat> wyznaczali cele przede wszystkim i, i dążyli do, tych, do realizacji tych celów. Jest takie znane powiedzenie Jakuba Bączka, że marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia. Ja mówię, że bardziej, że trzeba wyznaczać sobie cele i je realizować. I wtedy mamy osiągnięty cel, sukces i wszystko. Także odwagi dla każdego życzę i dążenia do spełnienia celów.
Mhm. A osoby, które sięgną po tą książkę i osoby, które przeczytają twoją historię, co chciałbyś, aby te osoby wyniosły z tej historii twojej?
Że wszyscy jesteśmy z tej samej gliny ulepieni, nie ma, nie ma innych, że niczym się nie wyróżniamy. Każdy miał taki sam start, można powiedzieć. Jedni mieli łatwiej troszeczkę w życiu, <clears throat> inni trochę ciężej. Po mojej historii będzie widać, że nie było, nie było lekko. Ale każdy może zmienić swoje życie, każdy może osiągnąć to, co sobie zamarzy, zaplanuje lub wyznaczy. Także na pewno ta historia pokaże, że, że można wiele rzeczy fajnych osiągnąć w życiu, mimo to, że nie będą to jakieś spektakularne sukcesy, ale na pewno będą wystarczające dla własnego dobrego samego samopoczucia.
Mhm. Wiem, że teraz zbliżamy się już do końca dwa tysiące dwudziestego. Mamy dwudziesty pierwszy rok, który dużymi krokami wdąża, zdąża w naszym kierunku. Czy masz jakiekolwiek plany, jakieś plany, duże plany, małe plany na przyszły rok?
Zobaczymy, jak pandemia będzie dalej się rozwijała, czy będzie stopowała, bo to też są związane jest jakby z moimi planami i zawodowymi, i jakimiś dodatkowymi. Także tutaj z tymi spotkaniami dla polskich przedsiębiorców w Niemczech to jest dość mocny projekt, do którego się mocno angażuję i chciałbym to mocno rozwinąć, żeby wspierać polskich przedsiębiorców w Niemczech. Także w tym, w tym zakresie na pewno będę mocno na to naciskał. Teraz podjąłem się jeszcze nowego, nowego wyzwania pracy w telewizji, także zobaczymy, jak mi to pójdzie jako prezenter telewizyjny. I tak przede wszystkim najważniejsze, żeby ta pandemia ustąpiła i wtedy dużo, będzie nam dużo łatwiej, tak? Na pewno każdemu będzie dużo łatwiej działać, funkcjonować, żebyśmy mogli się spotykać normalnie i organizować jakieś spotkania, konferencje i wtedy możemy działać dalej.
Też wiem, że, że premiera naszej książki już się zbliża dużymi krokami w styczniu i jak dobrze, się, jak dobrze pamiętam, trzydziestego stycznia też mamy zaplanowaną właśnie premierę w Niemczech. Jesteś właśnie taką, taką jakby inspiratorem też tego, żeby <laughs> zebrać nas wszystkich, jeśli tylko pandemia, pandemia pozwoli. Czy możesz już coś więcej powiedzieć na ten temat?
No i zaplanowane spotkanie autorskie <clears throat> w siedzibie P P T V w Essen. Jak uda nam się wszystkich współautorów zebrać, będzie, będzie super. Jak nie, na pewno część przyjedzie, większa połowa będzie, większa część współautorów przy-, się pojawi. I serdecznie zapraszamy trzydziestego stycznia do P P T V, do Essen. Będziemy mogli się poznać osobiście, kupić książkę, dostać autograf z, z osobistą dedykacją, porozmawiać.
Z większością autorów.
Słucham?
Z większą ilością współautorów. Mamy nadzieję, że nasi współautorzy z Anglii jadą do nas.
Dokładnie. Będziemy mogli się spotkać, porozmawiać, poznać się osobiście, także serdecznie zapraszam. Śledźcie nas na, na mediach społecznościowych, na pewno więcej informacji tam na bieżąco będziemy udostępniać.
Wiem także, że książkę można już zakupić u Ciebie na stronie. Czy, czy masz odpowiedni link do tego? Czy możesz ten link później udostępnić?
Można u mnie, można u Ciebie, można u każdego współautora zamówić, także serdecznie zapraszamy do każdego z nas. U, u kogo chcecie, możecie zamawiać, serdecznie zapraszamy. Czy na moim profilu można znaleźć, na Sylwii profilu, czy na moim fanpage'u, wszędzie można znaleźć nasze linki, także można się do nas zwrócić osobiście, czy do mnie, czy do Sylwii, czy do innych współautorów, także serdecznie zapraszamy. Na pewno warto, bo ta książka nie będzie dostępna w księgarniach, jest tylko będzie dostępna u nas bezpo-, na bezpośredniej sprzedaży.
Tak. Zgadza się, czyli na, na naszych wydarzeniach, szkoleniach, warsztatach, spotkaniach biznesowych i oczywiście trzydziestego stycznia zapraszamy serdecznie do Essen, gdzie może, będziecie mieli możliwość poznania nas osobiście. Oczywiście, jeśli pozwoli na to, na to wszystko korona.
Także zapraszam też osoby zainteresowane, które chciałyby wziąć udział w drugiej części Niegotowi na sukces, do kontaktu ze mną lub z Darkiem, także Darek też może dużo o tym powiedzieć. Zapraszamy Was serdecznie, Darku, a ja Ci bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i opowiedzenia o sobie.
Dziękuję Tobie i dziękuję wszystkim widzom, którzy nas oglądali, którzy nas, nas jeszcze będą oglądali.
Zgadza się. Dziękuję bardzo, dobranoc i do następnego poniedziałku.
Dziękuję, pozdrawiam, dobranoc.